Witajcie w 15. odcinku ze 100 modów. Prawdopodobnie ostatnim odcinku z tej serii. Jako dzisiejszy plan jest pójście do Second Endu, zobaczyć Second End. Teoretycznie myślałem o tym, żeby nie brać nowej zbroi, bo mógłbym się cofnąć teoretycznie do mojego domku Waystone'em, który gdzieś tam był w okolicy, ale uznałem, że w sumie powinniśmy dać radę, tym bardziej, że teraz zauważyłem, że mam taki przedmiot, że ja jeżeli kucam, trzymając go w ręce, to mnie leczy. Tak, i to jest całkiem, całkiem fajne i całkiem przydatne i to w sumie mi chyba wystarczy, taką mam przynajmniej nadzieję. No więc chodźmy do Second Endu. Wszystko zobaczymy, bo jestem sam ciekawy, jak ten Second End będzie wyglądać. Dobra, musimy teraz tam na górę się dostać. Czy ja mam enderperły? Mam 7. O, do złej strony idę. Dobra. Ucieczka z wyspy. Hallowed be the name. O wow. O wow. O wow. Okej, Second End wygląda dużo inaczej. Naszym celem jest znalezienie End City, które chyba właśnie znalazłem. Choć wiecie, jak to wygląda? To wygląda jak wioska villagerów. A patrzcie, to są w ogóle end krystale, tak po prostu. Dobra, zobaczmy, co się tutaj kryje. Ty, są tu shulkery jednak. Bo ja ich zamrażam. Ej, tu, co ty, spawner shulkerów? I mamy hełm. O tym mówiłem. Zobaczmy, co jest wyżej. Może będą jeszcze jakieś rzeczy dla nas. Jakaś zbroja może. Plus 6 do maksymalnego zdrowia i plus 1 do zbroi. Ja mam plus 2 tylko, a to jest plus 6. Dobra, to zostawimy sobie na tak zwaną pamiątkę. Ale serduszek teraz, dobra, chodźmy dalej. Pytanie, gdzie teraz zdobyć elytrę? Czy dalej są te... Na pewno muszą być te statki. Nie wierzę, żeby zrezygnowali ze statków, albo po prostu inaczej wyglądać. Tak przynajmniej się wydaje. Zawsze to jest ta woda, zawsze jest woda w tych. Nie wiem, co się dzieje, czemu, dlaczego, kto by tak pomyślał, że tak to jest dobry pomysł. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale nie ma... Myślicie, że to może być to? No, a ciągnąc dalej moją myśl, nie wiem, czy zauważyliście, ale tu w ogóle nie ma endermanów. Najgorsze jest to, że szukając tej elytry, ja nie wiem, czego szukać. Tak naprawdę, bo na modach to może wyglądać kompletnie inaczej. Szczerze mówiąc, kompletnie nie sądzę, że to będzie to, gdzie teraz idę, ale nie mam lepszego tropu póki co. No i dalej nie ma endermanów. Tam nie może być elytra. O, to jest dosłownie wioska. Problem jest taki, że jak tu nie ma endermanów, to nie będzie enderpereł również. To sobie wezmę w zapasie. Już nie biorę tych rzeczy. Nie potrzebuję. Dobra, chodźmy na górę jeszcze. Na górze była skrzynka, czy mi się wydawało? O, to jest w ogóle przejście. Ty! To jest ten statek. To jest na 100% elytra, dobra. Udało się jednak. Siodło może się nam przyda. Może spotkamy tu endowego ptaszora. Fantomy. Tutaj. Chodź tu i walcz jak mężczyzna. Nie bije się stąd. Wow. End Excalibur. To nie tu jest. O nie, ty, czemu nie? Aha, dobra, okej. O matko, za dużo tego wszystkiego. Ty, ja muszę to zostawiać, bo ja zginę. Głowa gracza I eat potatoes. <laughs> Bierzemy szablon kowalski. Oho. No, dobra. Głowa gracza Clumsy. Bierzemy. Raczej nie jestem w stanie znaleźć wszystkich, ale jestem w stanie znaleźć kilka. Gdzie jest elytra?
Jest, tylko nie mogę z niej korzystać. Matko, ile to jest tych głów. Żartowałem, jednak ich nie zbieram. Myślałem, że mam dużo miejsca, ale nie mam aż tyle miejsca. Dobra, jestem ciekawy, co się stanie. W sensie, to jest może głupie, może niebezpieczne, ale jestem zbyt ciekawy. Mogę z elytry korzystać. Działa jak najbardziej. Zrobiliśmy to. Mamy elytrę. O, co on zrobił? Skąd on się tu wziął? Zobaczmy jeszcze dwie rzeczy. O, wow. High Sky Pyramid. Czegoś tak. Żelazo. To super nagroda. O, hełm. Endstone Key. Okej, to brzmi ciekawie. Tu jest napisane coś, że służy do przebudzenia Shulker Stone'a z jego głębokiego snu i odwraca piramid... Nie, nie rozumiem. Yo, co to jest? I w ogóle to też widziałem wcześniej. To jest chyba wioska wieśniaków faktycznie. Żartowałem, ja tam nie chcę być. O, zwykły statek. Patrzcie, normalnie wioska. Forever Stranded. Normalnie wioska będzie wieśniaków. No i są wieśniaki nawet. Macie tu Waystone'a może, żebym mógł tu wrócić, czy nie macie? Macie End Crystala. O, co? I shulkery. Czemu są shulkery? Nie macie już Endstone'a. Ani shulkerów. Czy mi się zbroja pękła? Dobra, bo cały czas nie wiem, co to robi. A bo ja to odłożyłem przed sekundą, nieważne. To nie jest nowy, to jest ten sam. Dobra, tu chyba Waystone'a nie ma. Ale spoko, jest wioska. Dobra, weźmy ją z powrotem, tu mam mało fajerwerek niestety. Jest kilka rzeczy, tam byliśmy, to jest nic nowego. Chcę zobaczyć, czy są jeszcze jakieś nowe struktury, których nie widzieliśmy. Tam jest kolejna wioska i tam zobaczymy, czy nie ma Waystone'a przypadkiem. Trochę źle latam tą elytrą, ale dawno nie latałem elytrą. Przepraszam za mój brak umiejętności. Chyba nie ma Waystone'a niestety również. Ale zobaczmy przynajmniej, co jest w wiosce. Właśnie, jedzenie, ja nie mam jedzenia. Mogłem jedzenie z tamtej wioski zabrać, bo ta widzę, że ma nieurośnięte. Ale ma haybale. Tu mają pszczółki w tej wiosce. A to jest jeden haybale, nie ma więcej? Bo z jednym to mi się nawet nie chce bawić. Patrzcie, wszystkie wieśniaki obok tam. Dobra. Wróćmy w to miejsce, gdzie byliśmy wcześniej. Z tym kluczem, bo mnie to interesuje. To było coś z tą piramidą. Coś tu z piramidą trzeba było zrobić. Nie mam pojęcia, co z tym trzeba zrobić, a się trochę boję tych mobów. Dobra, ostatnia próba. To mnie będzie kosztować dużo fajerwerek. Awaken the Shulker Stone by right clicking. No, mi się pokazało, nawet nic nie zrobiłem. Mi się po prostu pokazało, jak tu przeleciałem. Może tam coś w środku jest, ty. Jak wiecie, co z tym zrobić, jeżeli ktoś przez przypadek grał tego moda i wie, co z tym zrobić, to możecie mi napisać. Ja tego nie robię, bo już straciłem za dużo fajerwerek na to. Gdzie jeszcze nas nie było? Polećmy gdzieś, gdzie jeszcze nas nie było.
Tam nie lecę, bo nie mam na to... To jest jeszcze jedna wioska. Niestety chyba nie ma Waystone'a. Pomyślałem i dzięki temu wiem, co możemy zrobić mądrego. Czy nas stać? Stać nas... Nie, bo wolę mieć ten klejnot teleportacyjny jednak taki przy sobie w ręce. To jest lepsze jednak. Nie, jednak nie robimy tego. Chciałem skraftować Waystone'a, ale uznałem, że jest to nieopłacalny biznes. Wow, co to jest? Ale olbrzymie. Zobaczymy, co tam jest tylko. O, Enderman! Pierwszy Enderman. Że nie jestem tam mile widziany. Jeżeli struktura jest duża, to znaczy, że jest niebezpieczna. Czy to jest statek? Tylko spadnięty. No powiem tak, dużo tu robić nowych rzeczy nie możemy. Znaczy możemy, ale nie chcę zginąć. Teoretycznie z diamentów mógłbym sobie zrobić zbroję, ale i tak ona nie będzie wystarczająco dobra. Tu by się przydała już zbroja netherite'owa, której mieć nawet nie mogę. A elytrę zdobyliśmy. Second End zobaczyliśmy i zwyciężyliśmy. Oj, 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 oj. Fuck. No nie, nie było warto. Ale teraz nie ma Wither szkieleta. Ciekawe, czemu przedtem był. Więcej fajerwerek. Kolejna elytra. Fajerwerki. Wypijmy miksturę na szczęście. Spokojnie sobie lecimy. Po naszą drugą trzecią elytrę, przepraszam. Do boju. O, teraz jest Wither szkielet. Jak mnie uderzył. Ty, mamy nowy poziom. O wow, tam dodało całe jedno serduszko. A ty co ty robisz i co? Nie chcę cię tu. Czemu nie było fajerwerek? Tylko to mnie interesowało tutaj. No, chyba... Ej, prawie zginąłem. Dobra, nie teleportuj mi się tu. Jestem przekonany, że przed chwilą nie było tej wody. Skąd ta woda się bierze i dlaczego ona się tu bierze, to ja nie mam pojęcia. Mamy fajerwerki i naszą kolejną elytrę. Skopiowały mi się elytry. Mamy 4. <laughs> Dobra, polatajmy jeszcze chwileczkę. No nie gadajcie, że kolejny statek. Patrzcie, ile to jest statków. To dwa statki w ogóle. I to pewnie w obydwu są elytry. Ten wygląda ten stary, zwykły statek. Okej, on wygląda jednak... Tak nie wygląda jednak. Ojej. O, teraz mi zniknęła. Elytra mi zniknęła, którą miałem na sobie. O, patrzcie, już nie mogę założyć elytry. Mogę z elytry korzystać. Chyba że to przez to, że latam, albo przez to, że tu powinien mieć napierśnik, który mi zniknął. Nie wiem, co się stało, ale właśnie straciłem zbroję. Nie mogę już mieć elytry? Odbugowało się. No nie, odbugowało się. Dobrze, że się nie odbugowało, jak latałem. I mamy spodnie. No dobra, skoro nasza elytra się już zepsuła i mi ukradła jeszcze zbroję dodatkowo, to myślę, że jest to najwyższa pora, żeby się zawijać. Wyjdziemy prawdziwym wyjściem, zwykłym. No to hop.